Siemanko ekipa, słuchajcie, dawno nic dla was nie nagrywałem, dawno mnie nie było, dlatego wracam z wyjaśnieniami. Słuchajcie, powstaje nowy projekt, bardzo gruby, bardzo mocny projekt. Ma to być Audi R S cztery B pięć w wersji Pickup, z silnikiem oczywiście dwa siedem biturbo, oczywiście z napędem quattro. Tutaj są wizualizacje za pomocą I I I zrobione i mniej więcej taka koncepcja ma być, tego się będziemy plus minus trzymać. No i słuchajcie, tak wygląda początek projektu, już tutaj pewne prace są poczynione. Jak widzicie, z tyłu zawieszenie A osiem D trzy, felgi od R osiem. Mamy napęd na cztery koła, mamy już tutaj progi wyspawane, za pomocą lasera zresztą, także używamy też dosyć, dosyć nowych technologii w, tutaj w budowie. Przednie zawieszenie mamy z S sześć C pięć, mamy konkretny hamulec też z A osiem D trzy, mamy silnik dwa siedem biturbo i mamy manuala sześciobiegowego. No także słuchajcie, tak zapowiada się projekt, więc jeśli Was to interesuje, bo powstaje to dosyć szybko, na kanale projekt dwukropek custom, czyli na YouTube łatwo możecie nas znaleźć. Logo jest bardzo podobne do tego, które tutaj na tym kanale posiadam. Także, także na pewno powinniście skojarzyć, bo barwy są, barwy, barwy i logo jest bardzo zbliżone. Specjalnie, żeby gdzieś tam się to w sumie razem wszystko kojarzyło, ponieważ projekt Custom razem z samochodowym oddziałem ratunkowym, no to są dwie bliskie, że tak powiem sobie, dwa bliskie sobie tematy. Tylko że tutaj na projekt dwukropek Custom budujemy konkretnie, co niedzielę wpada jeden odcinek i będzie dotyczyć tylko tematyki właśnie tego projektu, aż do ukończenia go. Nie będzie tam tematów jakichś około motoryzacyjnych, jakichś wydarzeń, jakichś innych pobocznych rzeczy. Do tego ma służyć kanał Samochodowy Oddział Ratunkowy, tak jak do tej pory, gdzie, gdzie właśnie były jakieś różne wydarzenia, różne takie rzeczy ciekawe, które chcieliśmy Wam pokazać. Natomiast projekt Custom jest stworzony, kanał nowy po to, żeby od A do Z pokazywać sam proces tworzenia projektu. Czyli jak stworzymy, skończymy tego pick-upa, to na ten kanał wleci kolejny projekt, myślę, że jeszcze grubszy i też będzie dotyczyć tylko tego projektu tematyka. Także zapraszam Was serdecznie na kanał projekt dwukropek Custom. O, tak wygląda logo. Także łatwo sobie znajdziecie na YouTube. Naprawdę warto. Kanał jest młody, malutki, dopiero wrzuciliśmy trzeci odcinek, ale bardzo szybko się rozrasta. Wszystkie wykresy idą ładnie równo w górę, więc wydaje mi się, że strzał w dziesiątkę, że, że ludziom się ogólnie podoba, więc wydaje mi się, że bez wstydu mogę Was tam zaprosić. No także słuchajcie, będę wrzucał, podejrzewam, że od tej pory już teraz będę wrzucał aktualizacje. Właśnie tu na samochodowym oddziale będą jakieś takie poza, behind the scene, <laughs> powiedzmy jakieś backstage'owe tematy. No i tu będę jakieś takie codzienne, codzienne, codzienne upgrade'y, yy, powiedzmy jakieś aktualizacje, gdzieś tam ciekawostki, gdzieś jakieś części, które dorwę. Także, także tutaj będziemy, będziemy tak na, na co dzień będzie można obserwować, a duże odcinki na projekt Custom. Także serdecznie Was zapraszam i do usłyszenia. Hej!